Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz sobie, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Oto słowo Pańskie. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a ja wam powiadam. Jezus z mocą autorytetu, nauczyciela, w sposób pogłębiony chce ukazać to, co jest najgłębszą istotą tego, co dotyczy treści piątego przykazania, piątego, czyli nie zabijaj, żeby nie sprowadzić przypadkiem tego przykazania tylko do takiej, jakby się mogło wydawać, takiej uproszczonej wersji: nikogo nie zabiłem, nikogo nie rozjechałem, to znaczy w zasadzie nie mam sobie nic do wyrzucenia w materii piątego przykazania, które dotyczy szacunku dla życia i zdrowia drugiego człowieka. Jezus zwraca uwagę na dwa szczególne Aspekty rozumienia tego przykazania: nie zabijaj. Po pierwsze, że tak jak mówi, każdy, kto gniewa się na swego brata, już w jakiś sposób w sercu dopuścił się jego zabójstwa. Kiedy używa wobec niego obraźliwego słowa. Tutaj po aramejsku jest przywołane to raka, to znaczy, może nas trochę nawet wprowadzić taki trochę uśmiech, tak? Pust-, sformułowania, które my czasem też znamy z takiego potocznego żargonu. Pusta głowo, idioto, kretynie. Czasem człowiek w nerwach, czy, czy, ale czasem rzeczywiście w taki sposób też używa takiego mocniejszego y, słowa, żeby, żeby obrazić. I dlatego Jezus mówi, możesz słowem, postawą takiego patrzenia z góry na drugiego człowieka, takiego, takiej pogardy, wyszydzenia, zabić go w swoim sercu. I dlatego Jezus mówi tę, tą prawdę, która może nam wszystkim bardzo pomóc. To znaczy, jak traktuję drugiego człowieka. Wiele razy jest tak, że my nawet często nie zwracamy uwagi na to, jak potrafimy o drugim człowieku się wypowiedzieć, jak go jak zajdzie nam za skórę, jak nadepnie nam na odcisk, jak pojawi się nie w tym miejscu i nie w tym momencie, kiedy potrzeba, jak często potrafimy go potraktować. Bo za długo zajął miejsce czasu u lekarza, bo w kolejce, w kasie za długo płaci pieniądze, bo tak, a nie inaczej się zachowuje. A tak naprawdę zaczyna się to od tej, tego poczucia, czuję się lepszy od drugiego, dlatego mo- mogę go potraktować nerwowo, gwałtownie. I to jest ten, ten pierwszy aspekt, który Jezus mówi. Na tą pewną wrażliwość serca. Znaczy, jeśli miłość ma się wyrażać w W szacunku dla, dla człowieka, też w wypowiadanych słowach, jak ja traktuję tego drugiego człowieka, czy w mojej rodzinie, czy w mojej pracy, czy czasem spotkanego zupełnie przypadkowo na ulicy, w kolejce do lekarza, w sklepie, w komunikacji miejskiej. Jak ja traktuję tego człowieka? Mogę patrzeć na niego od, od, od pierwszego momentu spotkania z nim z góry. Mogę się zawsze od niego uważać lepsze. Zawsze wypunktować jego słaby punkt. Zawsze wyśmiać to, co w danym momencie y, mi się w nim nie podoba, w jego zachowaniu, w jego postawie. Ale Jezus chce czegoś innego nas nauczyć. I także czegoś w tym drugim aspekcie rozumienia tego piątego przykazania, czegoś bardzo, bardzo ważnego. Mówi Jezus: jeśli przyniesiesz dar swój przed ołtarz i przypomnisz sobie, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. To znaczy ta gotowość do pojednania, przebaczenia urazów, oczyszczenia swojego serca z resentymentów, z pretensji, osądów, złości, gniewu. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy automatami, robotami, że nie zawsze i nie od razu ta, to przebaczenie będzie tą postawą, do której my jesteśmy już od razu zdolni, gotowi. Czasem potrzebujemy długi czas modlić się, prosić Pana Boga o tą siłę, by mieć tą gotowość, tą decyzję serca, żeby przebaczyć, żeby darować urazę. Ale to oczyszczenie serca z tych pretensji, kwasów, złości, ta gotowość do pojednania jest tym, co rzeczywiście powoduje, że, że miłość między ludźmi może się pojawić. Kiedy Jezus mówi te słowa w, w kazaniu na górze i rozszerza właśnie, żeby tą, tą interpretację rozumienia piątego przykazania, to nie po to, żeby nam stawiać wymogi ponad nasze ludzkie siły i powiedzieć, coś to jest nie do wykonania. Tak się nie da. Tak żyją ludzie idealni, perfekcyjni. Pokaż mi jakiegoś jednego takiego człowieka, który zawsze wypełni to słowo.
To słowo jest tak naprawdę możliwe do przyjęcia, do życia w ten sposób wtedy, kiedy patrzymy na Chrystusa. Kiedy widzimy, że On jest tym, który może uzdolnić moje serce do tego, żeby nie czuć się lepszym od drugiego człowieka, żeby go nie przekreślić od razu, ale zobaczyć w nim człowieka, brata, siostrę, dziecko Boże, adresata miłości i dobra, do którego jesteśmy zaproszeni. I oby było tak, że ta, ta gotowość do patrzenia na drugiego człowieka z miłością, szacunku dla jego życia i zdrowia i ta gotowość do przebaczenia było tym, co będzie porządkowało nasze relacje, czymś, co pozwoli nam w drugim człowieku zobaczyć człowieka.
Tupnięcie nogą miało być.
Ja tak tupnęła jest.